Witam wszystkich. Dla tych, co mnie nie znają, mam na imię Mariusz, jestem technikiem weterynarii. Pracuję w swoim zawodzie od dobrych paru lat. Powstała pewna inicjatywa, czyli seria vlogów na temat życia gabinetu weterynaryjnego. A będziemy w tych odcinkach przedstawiać różnego rodzaju przypadki. Będą to przypadki proste, jak i też przypadki znęcania się nad zwierzętami, bo bardzo dużo tego jest. Będę też poruszał wątki adopcji i właśnie dzisiejszy odcinek poświęcimy takiemu wątkowi. Wszystkie odcinki będą pojawiały się cyklicznie. Będą mogli sobie Państwo zadawać pytania w komentarzach. Um, oprócz tego możecie wysyłać pytania dotyczące adopcji na naszego maila, który też pojawi się w opisie. A w miarę czasu postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Teraz przedstawię w dzisiejszym odcinku dwie kotki, które miały bardzo do siebie podobne historie, które szukają naprawdę fajnego domu. A warto się zastanowić, przemyśleć, jeżeli ktoś szuka zwierzaka dla siebie, a to jak najbardziej. Zapraszam serdecznie. A teraz pójdę po koty i przedstawię je Państwu. I tak jak wspomniałem, przedstawiam pierwszą z kotek, która szuka e, naprawdę fajnego, miłego domu. Jest super kotką z rewelacyjnym usposobieniem, bardzo spokojna. Historia kotki, oczywiście jak wiele kotów, znaleziona na, na ulicy, w złym stanie, przyniesiona do nas przez bardzo dobrego człowieka, który nie jest obojętny dla zwierząt. Kotka była z kocim katarem, jest obecnie wyleczona, jest po sterylizacji, jest przez nas profilaktycznie zabezpieczona. Jak widać, milutka niesamowicie. Bardzo przyjazna. Przyjazna tak samo dla innych kotów, dlatego że sąsiaduje z towarzyszką, którą poznała w naszym gabinecie i nic sobie nie robią, zaczepiają się gdzieś tam łapkami do zabawy. Tak jak wspomniałem, jest po zabiegu sterylizacji, więc nie będzie tutaj kłopotów przy po adopcji, że jeszcze musimy oddać kota do, do zabiegu.
Sympatyczna, super koteczka. Jeżeli jesteśmy zainteresowani adopcją kota, to tak jak wspomniałem wcześniej, um, wystarczy napisać do nas na maila, który, zaznaczam, będzie w opisie dodany. Wystarczy napisać, o którego kotka chodzi. Jest to kotka bura. Nie ma jeszcze imienia, ma jakieś tam robocze przez moich współpracowników nadane imiona. Wszyscy miziają te koty, bawią się z nimi, żeby ten czas czy oczekiwania jak najlepiej znosiły. Fajnie jakby znalazła jakiś dobry domek, dlatego że siedząc w klateczce jest to kotka, która jest taką kotką depresyjną. Jak widzimy, jak ją w tym momencie przytulam, bawię się z nią i tak dalej, super, super, super reaguje na człowieka. Niestety w klatce popada, tak jak wspomniałem, w depresję, co, co, co nie jest fajne. Więc, więc chcielibyśmy, żeby ktoś, kto szuka w tym momencie kotka, do nas napisał i wtedy opiszemy, jakie są warunki adopcji. Oczywiście wszystko musi być przemyślane, to nie jest zabawka, zaznaczam, zwierzę to nie jest zabawka, więc musi być to świadoma, przemyślana decyzja. Nie róbmy prezentu jeden drugiemu, tylko, tylko jeżeli chcemy mieć naprawdę towarzysza na lata, to, to wtedy piszmy, decydujmy się. Kotka ma około trzech czterech lat, jeżeli chodzi o jej wiek. Zobaczmy ją jeszcze raz. Super, grubiutka, fajna kondycja. I tak jak widzimy, no super się zachowuje. Proszę bardzo, jak zagląda. Jest medialna, zagląda do kamery od razu. No chodź. I tak nasza kotka wygląda. Jeżeli są Państwo zainteresowani, to jak najbardziej zapraszam. Jeszcze raz mówię, w opisie e, podajemy maila gabinetowego. E, zostawmy jakiś namiar na siebie. Mm, spróbuję do Państwa oddzwonić w wolnej chwili. Jeżeli zostawicie numer telefonu, umówimy się. Ja też opiszę w zwrotnym mailu na pewno, jakie są warunki adopcji takiego kotka. I, i może, może za niedługo będzie u Państwa w domu. A teraz przedstawię następną kotkę.
I mamy kolejną kotkę. Kotka około roku, błąkająca się pod blokami, dokarmiana przez pewną panią. Po pewnym czasie pani zauważyła, że z kotką coś się dzieje. Przyniosła ją do nas, ponieważ wie, że jak tylko możemy, to pomagamy. Kotka bardzo dobrze, że do nas trafiła, bo była w stanie wycieńczenia, była przemarznięta. A kotka jest wyleczona, jak widać też bardzo kontaktowa, jest bardzo wesołym kotem. E, oczywiście też szuka naprawdę fajnego domu i kochających ludzi. Mm, sterylizowana, wszelka profilaktyka weterynaryjna zachowana, a odrobaczona, oczywiście książeczka, książeczka idzie z kotkiem, e, <laughs> odżywiona. Jeżeli ktoś chętny na przygarnięcie, danie miłości, to jak najbardziej zapraszam. I tak jak w poprzednim kotku mówiłem, pod spodem w opisie mail. Na maila wysyłamy, że chodzi o czarną kotkę, że jesteśmy zainteresowani. Ja do Państwa się odzywam, mówię, na jakich zasadach, jakich warunkach możemy kotka oddać do adopcji. I jeszcze raz zaznaczam, e, tylko przemyślana decyzja. Jest to towarzysz na lata, jest to roczna kotka, około roku czasu ma, więc pomyślmy, że pożyje dobrych parę lat, żeby nie była zaraz wydana. Uwierzmy, że one też czują, mają swoje emocje. E, ile możemy, my w gabinecie bawimy się z nimi, towarzyszymy im, ale też mamy mm, innych pacjentów, więc te koty wtedy siedzą w klatce, no i po prostu czekają. Kot w klatce, no to nie jest jego miejsce, pamiętajmy. Kot potrzebuje się bawić, potrzebuje opieki, potrzebuje miłości. Tak jak to widać w tym momencie, co wyprawia łobuzica. Także jeszcze raz mówię, jeżeli Państwo zainteresowani, zapraszamy do kontaktu. Na tym będziemy kończyć ten odcinek vloga. Jest to pierwszy, więc proszę wybaczyć moje stremowanie. No nie jestem medialny, ani nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby Państwo zobaczyli, jak praca w gabinecie wygląda od jakiejś tam podszewki, jakie zwierzątka mamy. Spróbuję coś opisać, jak zajmować się takim kotkiem. Więc zapraszam do subskrypcji kanału.
Będę cyklicznie coś próbował wstawiać. A co? My co? Czekamy, nie? Czekamy na jakiś super domek. Kto się pierwszy odezwie. To co? Żegnamy się. Pa!